Zgodnie z wynikami badań, jakie przeprowadziliśmy na polskim rynku pracy, jednoznacznie wynika, że polskie firmy coraz bardziej obawiają się odpływu pracowników ukraińskich z naszego rynku pracy. Jest to tendencja wzrostowa o ponad 30 punktów procentowych wobec wyniku takiego samego badania właśnie na ten temat, który przeprowadziliśmy przy poprzedniej edycji naszego barometru. W tym momencie ponad połowa polskich firm jednoznacznie podejmuje działania, ażeby zabezpieczyć sobie sytuację ewentualnej fluktuacji pracowniczej, erozji grup, które do tej pory funkcjonują w ramach danych zakładów pracy. I ta tendencja jest wyraźna właściwie w każdej rozmowie, którą prowadzimy jako doradcy czy eksperci rynku pracy w obszarze imigracji zarobkowej. Pracownicy z Ukrainy bardzo mocno rozważają ofertę wyjazdu do naszego zachodniego sąsiada i cieszą się na to otwarcie rynku. Determinujący argument to stawka godzinowa, rozważenie 10 euro wobec 15 złotych, no, nie podlega kwestii. Oczywiście wiemy, że nasz sąsiad, Republika Federalna Niemiec, w pierwszym rzucie oczekuje kompetencji specjalistycznych ze znajomością języka niemieckiego, ale bazując na naszych polskich doświadczeniach, szacujemy, że po zaprzyjaźnieniu się z tym pracownikiem z Ukrainy i po przyroście jego kompetencji językowej ta fala migracyjna będzie wzmożona. Rynek niemiecki otworzy się w kolejnych sektorach, w budowlanym, w przemyśle ciężkim, a przede wszystkim w sektorze usługowym, spożywczym i opieki zdrowotnej. I tutaj już będzie bardzo trudno tę falę odpływu pracowników z Ukrainy z naszego rynku zatrzymać. Regulacje, które powinny pojawić się, ażeby zatrzymać zjawisko masowej migracji pracowników z Ukrainy do Republiki Federalnej Niemiec, to przede wszystkim uproszczenie procedury legalizującej pracę. Obecnie pracownik z Ukrainy może przyjechać na 3 miesiące w ramach paszportu biometrycznego bądź też w ramach wizy na 6 miesięcy. Powinniśmy jak najszybciej rozważyć zmianę tych okresów na dwuletni, tak jak właśnie zrobili to Węgrzy i Czesi, i również Niemcy proponują znacznie dłuższy okres niż Polacy, nie mówiąc już o samych stawkach netto, więc zarówno w obszarze wynagrodzenia, jak i długości legalnego pobytu już teraz przegrywamy.